Witam wszystkich, którzy dziś spędzą z nami ten w zasadzie niedługi czas na kolejnym już spotkaniu promującym wiedzę dotyczącą jąkania, ale również promującym stronę Logolab, stronę jąkaniu poświęconą. Moim dzisiejszym gościem jest magister Agata Sakwerda.
Dzień dobry.
Mam tutaj przygotowaną ściągę, by mówić o niej, ale chyba na początku chciałabym powiedzieć słów kilka od siebie. Agata Sakwerda to niezwykle ciepła i życzliwa osoba, która poświęca się swojej pracy, poświęca jej czas, poświęca energię, ale czerpie z niej niesamowitą satysfakcję, którą daje się odczuć nawet w tych warunkach online. Poświęca się temu całą sobą i mam wrażenie, cieszy ją to. W moim odczuciu jest to osoba bardzo pracowita, pomysłowa i gdybym jednym zdaniem miała coś o niej powiedzieć, to po prostu powiedziałabym, że jest to człowiek z pasją. Wracając do kartki, którą zaprezentowałam przed chwilą, dodam, że jest to również pedagog, logopeda, osoba, która zaangażowana jest w działania na rzecz poprawy jakości życia dzieci jąkających się, zarówno w środowisku szkolnym, przedszkolnym, w środowisku rówieśniczym. To organizatorka warsztatów logopedycznych dla nauczycieli szkół i przedszkoli, to także aktywna uczestniczka konferencji i wydarzeń związanych z mową, ze zmianą postaw względem osób jąkających się. Łącząc te moje wypowiedzi, oficjalną, bardziej oficjalną, związaną z tą kwestią zawodową, ale również dodając do tego cechy osobowości, o których wspomniałam, muszę dodać, że przede wszystkim jest to też autorka książki zatytułowanej Spokojnie, to tylko jąkanie. Tytuł naszego dzisiejszego spotkania zaczerpnięty został właśnie z tytułu książki, którą mam dziś ze sobą, a którą polecam i pewnie polecać dziś będę jeszcze kilkukrotnie. Chciałabym, by Państwo dowiedzieli się, skąd pomysł na napisanie tejże książki, skąd inspiracja, skąd, Agato, czerpałaś inspirację do stworzenia tej publikacji? Czy to wynik Twoich prywatnych doświadczeń, czy raczej efekt praktyki zawodowej? Może kompilacja obu tych propozycji?
Dokładnie tak. Pomysł podsunęło mi samo życie. Chciałam dać dzieciom, a w zasadzie młodzieży, coś, czego ja nie miałam okazji mieć, a więc książkę o jąkaniu napisaną specjalnie dla osób w tym wieku. I powstała ona na bazie moich własnych doświadczeń osobistych, na bazie doświadczeń zawodowych, ale też zasłyszanych historii różnych osób doświadczających jąkania. Bardzo zależało mi na tym, aby opowieść o głównym bohaterze, o Kamilu, była jak najbardziej realistyczna, by w pewnym sensie otwierała nas na temat jąkania w takim szerszym kontekście, żeby opisywała przeżycia związane z jąkaniem, przemyślenia na ten temat, żeby przełamywała tabu, żeby zwłaszcza poprzez taki element wprowadzony w książce, czyli zająknięte wypowiedzi, odczulała na jąkanie. Chciałam również pokazać, że terapia jąkania nie powinna mieć na celu dosłownie naprawianie dziecka, ale raczej wsparcie go w zarządzaniu swoim jąkaniem, o ile dziecko sobie oczywiście tego życzy. Też musimy wziąć pod uwagę, że celem terapii nie jest stuprocentowa płynność, osiągnięcie jej czy dążenie do takiej stuprocentowej płynności, ale raczej poczucie się dobrze w swoich butach. Wiemy, że jąkanie jest skomplikowanym zaburzeniem mówienia, skomplikowanym zaburzeniem płynności. Dlatego też trzeba nam patrzeć na terapię też w taki wieloaspektowy, wielopłaszczyznowy sposób, w takim szerszym właśnie kontekście.
Ja myślę, że wszyscy zgodzimy się a propos tego, że ten szeroki kontekst dotyczy w ogóle zjawiska mówienia i też każdego zagadnienia, z którym ewentualnie ktoś może nie tyle się zmaga, ale które kogoś dotyczy, prawda? Czyli taki szerszy horyzont powinien nam chyba przyświecać jako pedagogom, także ja się w 100% zgadzam z tym, co powiedziałaś i bardzo dziękuję za te ważne słowa. Pozostając jeszcze jakby przy temacie książki, która w moim odczuciu jest takim bardzo dobrze, przystępnie napisanym przewodnikiem po emocjach, po uczuciach, po zachowaniach osób doświadczających jąkania. Powołam się na wstęp tejże książki.
Bo już we wstępie znajduje się wiele wyjaśnień. Czytamy tutaj słowa. Moim marzeniem jest, aby każde jąkające się dziecko uzyskało najlepszą dla siebie pomoc, terapię na miarę jego możliwości. Nie ma złego podejścia. Oba nurty, zarówno mówienie bardziej płynne, jak i jąkanie bardziej płynne, są w swojej istocie dobre. Trzeba jedynie pamiętać o tym, że każdy z nich ma swoje zalety i słabsze strony. Sama w praktyce stosuję oba podejścia, ale daję możliwość wyboru. Nie tworzę presji czy oczekiwania, że dziecko musi je stosować zawsze i wszędzie. W moim przekonaniu akceptacja jąkania jako cząstki mnie, poznanie i nauczenie się różnych technik pomocnych w mówieniu, budowaniu pewności siebie, otwarte mówienie o jąkaniu w każdym wieku dziecka, tworzenie bezpiecznego, wspierającego i tolerancyjnego środowiska w domu czy w szkole to niezbędne elementy terapii dzieci z jąkaniem. Płynność to nie wszystko. I te magiczne słowa, właściwie w całej tej książce magiczne słowa się pojawiają, te magiczne słowa wprowadzają nas też w tematykę takich terapeutycznych podejść, mówienia bardziej płynnego i jąkania bardziej płynnego. Czy w Twoim odczuciu faktycznie jest tak, że żadne z tych podejść nie jest lepsze i żadne nie jest gorsze? Czy da się jednoznacznie stwierdzić, że rezultaty któregoś z tych podejść terapeutycznych są bardziej wymierne, czy raczej nie?
Mhm. Dziękuję Ci za to pytanie, bo ono na pewno nurtuje wiele osób i logopedów, i rodziców, być może też same osoby jąkające się. Ja pracuję w taki sposób, że pokazuję dzieciom sposoby na mówienie bardziej płynne i sposoby na jąkanie bardziej płynne. To znaczy, staram się pokazywać dziecku techniki znajdujące się i tutaj, i tutaj. Po czym dziecko, ćwicząc je, sprawdzając je w różnych sytuacjach życia codziennego, samo ma prawo zdecydować o tym, co mu bardziej pasuje, w których butach się czuje najlepiej. I to naprawdę nie ma znaczenia, czy to są takie techniki, czy takie, bo celem terapii dla mnie jest to, żeby to dziecko, które do mnie przychodzi, ten klient, wyszedł w poczuciu mocy, w poczuciu sprawczości, żeby nie czuł się bezsilny ze swoim jąkaniem, żeby znalazł taki swój sposób na życie z jąkaniem, żeby jakość jego życia była lepsza, żeby jąkanie też nie było centrum jego świata, żeby zajmował się też szeregiem innych spraw w życiu, a nie tylko jąkaniem, żeby to nie było tematem przewodnim. I tak wrócę może troszeczkę do tytułu książki Spokojnie, to tylko jąkanie. Właśnie wybrałam taki tytuł, ponieważ zależy mi na tym, żeby pokazać, że jąkanie to nie wszystko. Jak dziecko przychodzi do szkoły, nauczyciel być może, gdy to jąkanie jest takie silne, na pierwszy rzut oka i ucha strasznie to jąkanie się rzuca właśnie w oczy, w naszą uwagę i zdarzyć się może nie tylko w szkole, wśród rówieśników też, wśród terapeutów, że mamy taką potrzebę naprawiać, mamy potrzebę tylko patrzeć przez pryzmat jąkania na tą drugą osobę, a właśnie to jest o tym, żeby jąkanie nie było w centrum niczyjego życia, żeby to przyjąć jako cząstkę nas, jako element naszej osobowości, ale też właśnie techniki służą z kolei temu, żeby jak najlepiej zarządzać swoim jąkaniem. Ale wszystko zmierza do tego, żeby właśnie osoba jąkająca się nie czuła się ograniczona przez jąkanie w żaden sposób. I tak mówiąc też o technikach, chciałabym nadmienić, że dzieci też mają prawo wyboru, czy chcą korzystać z technik, z jakich technik chcą korzystać, ale też mogą decydować o tym, że nie przeszkadza im jąkanie na chwilę obecną i mają prawo do tego, żeby się jąkać. To nie jest tak, że osoba z jąkaniem powinna się zmienić za wszelką cenę i dostosować do większości płynnie mówiącego społeczeństwa. Tylko to jest tak, że my wszyscy musimy nauczyć się takiej otwartości, tolerancji i cierpliwości do każdego człowieka, bo każdy z nas jest inny, każdy z nas ma jakieś mocne i słabsze strony, tak? I też właśnie na tym polega cała terapia, żeby odnaleźć te mocne strony i na nich budować. I żeby nie patrzeć na dziecko tylko pod względem tego, czy ono jest płynne, czy też nie.
To bardzo fair, co powiedziałaś, kiedy sugerowałaś, że dziecko też ma prawo wyboru, to jakby stawianie go w takiej nieco równouprawnionej, równoprawnej pozycji, tak, z terapeutą. No i to chyba należy podkreślić, żeby budować nad tym, co mocne, tak, czyli żeby to stanowiło nasz grunt. Myślę sobie, że to bardzo, bardzo ważne słowa. W swojej książce piszesz również o takim zjawisku jak modyfikacja własnego jąkania. Czy zechciałabyś nam wytłumaczyć króciutko, czym to właściwie jest? Co to takiego?
Zwykle jest tak, że w polskiej edukacji logopedycznej dużo czasu poświęca się na właśnie mówienie bardziej płynne, czyli techniki upłynniające. Natomiast o modyfikacji jąkania raczej wiemy troszkę mniej. Tutaj zachęcam do obejrzenia kolejnego live'u z panią magister Lucyną Jankowską-Szafarską, ekspertką od modyfikacji jąkania. Natomiast ta modyfikacja jąkania jest wykorzystywana w trzech, no jakby na bazie trzech sposobów. To znaczy jest takie coś jak modyfikacja przed blokiem, w trakcie bloku i po bloku. Zacznę od tej środkowej części, modyfikacja własnego jąkania w trakcie bloku. To jest, mówiąc w takim skrócie, sposób na to, żeby wprowadzić jakieś zmiany w swoim jąkaniu, aby odzyskać kontrolę nad swoją mową. To znaczy, kiedy na przykład zdarza mi się powtarzać, to staram się powtarzać do takiego momentu, kiedy nie odczuję kontroli, że jąkanie już minęło. I tak samo to dotyczy prolongacji dźwięków oraz wytrzymywania cierpliwie w bloku. I to jest tak, jakbyśmy porównali modyfikację w trakcie bloku, w trakcie jąkania, kiedy na przykład nasze techniki upłynniające nie odniosły rezultatu, kiedy nie udało nam się ich na przykład zastosować albo w ogóle nie mieliśmy na to ochoty i to jąkanie już nas dopadło, To gdy się jąkamy, można to porównać do takiej zaciśniętej pięści. I modyfikacja polega na tym, żeby stopniowo, powolutku rozluźniać tą pięść, czyli odzyskiwać kontrolę, jąkać się coraz to swobodniej. Czyli jeżeli ja mam taki blok, na przykład na słowie butelka, bu, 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 butelka, tak? Rozluźniam, czyli czynię ten blok lżejszym, odzyskując kontrolę. Natomiast modyfikacja przed pojawieniem się jąkania polega na tym, że mogę wyjąkać się z jąkania wcześniej. To znaczy, jeżeli takie powitanie dzień dobry stanowi dla mnie kłopot, bo wiem, że z pewnością zająknę się na słowie dobry, to mogę wcześniej, przed tym słowem, czyli na słowo dzień, już celowo się zająknąć, tak? Czyli będzie to brzmiało na przykład w ten sposób, dzień dobry. I wtedy ja wyjąkam się wcześniej, więc słowo dobry, który zawsze stanowi dla mnie problem, w tej chwili nie jest problematyczne, bo ja temu jąkaniu poświęciłam chwilę wcześniej, ale zrobiłam to w delikatny sposób, w łagodny sposób, w kontrolowany sposób. Czyli nie dopuściłam do prawdziwego zająknięcia przez to, że zająknęłam się celowo wcześniej na swój sposób, no, czyli bez tego poczucia utraty kontroli. I modyfikacja półbloku polega na tym, żeby powtórzyć dane słowo, na którym się zająknęliśmy, w sposób lżejszy. Może być w ogóle bez jąkania, ale może też być taki z jąkaniem mniej napiętym. Na przykład jeździłam dzisiaj na rowerze, albo jeździłam dzisiaj na rowerze, tak? Czyli krócej, lżej, po to, żeby też nie czuć się bezradnym w tych swoich wypowiedziach.
Bardzo dziękuję. Czyli podsumowując to, co mówisz i to, co też powiedziałaś we wcześniejszych już odpowiedziach i też co nawiązuje do tytułu książki, czyli jakby uważasz, że jąkania nie należy się bać, raczej należy je oswajać i akceptować jako część siebie?
Dokładnie tak, oswajać i akceptować. Oczywiście to jest bardzo trudne zadanie i trzeba być Trzeba się odczulać na jąkanie, żeby ono faktycznie nie wpędzało nas w taki ruch, że mamy na przykład złe myśli na swój temat, złe myśli na temat swoich umiejętności komunikacyjnych. To jest wszystko procesem, to jest kwestia tego, że zmieniamy sposób myślenia, przeorientowujemy go z tego naprawiania, stawania się płynną osobą na to, że owszem, ja mogę się jąkać, od czasu do czasu mi się to zdarza, bo jestem osobą jąkającą się, to jest we mnie, to jest w moim mózgu. Ja tak działam, ja tak się komunikuję, ale też nie być do końca bezradnym, jeżeli chcę stosować te techniki, to je stosuję, a jeżeli nie, to nie. I też być dla siebie takim wyrozumiałym i łagodnym, że owszem, znam techniki, mam je przetrenowane, ale mogą się zdarzyć takie sytuacje, gdzie to jąkanie okaże się silniejsze, tak? I żeby też nie dopuszczać do siebie takich myśli, o jestem beznadziejna, bo powiedziałam to jąkając się.
Czy jakby tak zmierzając już do końca, czy jest jeszcze coś, jakaś, nie wiem, rada, jakaś sugestia może, albo coś, co chciałabyś w ogóle powiedzieć osobom jąkającym się, ale również rodzinom tychże osób, rodzicom, opiekunom. Chyba nie powinnam wykorzystywać słowa rada, ale czy jest może jakaś złota myśl osoby, która zna z dwóch stron to zjawisko niepłynności, którą chętnie jeszcze byś dziś wypowiedziała?
Mhm. To może jeszcze raz podkreślę to, co już tutaj padło z moich ust, że terapia jest procesem i że nie zawsze dziecko czy osoba dorosła z jąkaniem jest gotowa na to, żeby wyruszyć w tę podróż. Każda osoba jąkająca się, jąka się w swój taki charakterystyczny sposób. Jest wyjątkową osobą, bo każdy z nas czymś się wyróżnia i właśnie pułapką jest wtedy, kiedy mamy to jąkanie w centrum naszego życia. To jest właśnie charakterystyczne chyba dla osób dorosłych z jąkaniem, że to jąkanie faktycznie jest na takiej tapecie ich życia i przez to jakby starają się nie uczestniczyć w życiu społecznym tak, jakby mogli, bo ich wytłumaczeniem jest to, że no, nie zrobię tego i tego, bo się jąkam. To jest oczywiście zrozumiałe, bo osoby, zwłaszcza dorosłe, jąkające się, ale też już dzieci mają swój taki plecak doświadczeń i te doświadczenia zwykle nie są łatwe i to stąd wynika, więc też myślę, że takie zrozumienie, że to nie jest takie proste, że każdy przeżył jakieś swoje doświadczenia, przeszedł swoją drogę i w tym momencie znajduje się w takim, a nie innym punkcie. To nie znaczy, że nie da się z tym jąkaniem czy z własnym życiem nic więcej zrobić, tylko wręcz przeciwnie, jeżeli ma tylko siły i ma na to ochotę, jest zmotywowany, to też może wciąż powalczyć o tą jakość swojego życia. I to naprawdę nie chodzi o to, no, żeby się zmieniał w inną osobę, żeby udawał, że potrafi za każdym razem wypowiadać się płynnie, tylko właśnie, żeby odważył się na bycie sobą pomimo jąkania, na akceptację siebie takim, jakim jest. No tylko że to jest bardzo trudne i to wymaga czasu i sił i też być może pomocy innych osób, ich wsparcia.
Bardzo dziękuję za to wszystko, co mówisz. Część tych, zwłaszcza teoretycznych kwestii, znajdziemy na stronie Logolab, stronie, która jest drugim rezultatem grantu, którego liderem jest Uniwersytet Śląski w Katowicach, Fundacja Wiedzy i Dialogu Społecznego Agere Aude oraz Norweski Uniwersytet Arktyczny w Tromsø. Zachęcamy chyba obie do tego, by stronę odwiedzić, by dowiedzieć się czegoś więcej. Znajduje się tam szereg ważnych i ciekawych, przydatnych informacji. To, co Państwo widzą obecnie, jest to zakładka dotycząca jednego z odbiorców, nauczycieli. I wiem, że szczególnie obie <laughs> uważamy, że szczególnie ta grupa właśnie nauczycieli jest tymi odbiorcami, którzy potrzebują wsparcia w zakresie wiedzy i praktyki dotyczącej pracy z dzieckiem jąkającym się.
Czy mogłabyś powiedzieć dosłownie parę słów na zakończenie o tym, jak nauczyciel może wspierać takiego ucznia?
Nauczyciel może przede wszystkim rozmawiać ze swoim uczniem. Też jąkanie nie może być tematem tabu w szkole. Oczywiście, jeżeli rozmawiać z uczniem, to w taki empatyczny, wrażliwy sposób w odpowiednim momencie, może nie od razu, gdy dziecko przychodzi do szkoły pierwszego dnia, ale też właśnie starać się wejść w buty tego dziecka i zastanowić się, co można dla niego zrobić, żeby to było na miarę jego możliwości, tak? Przede wszystkim rozmawiać w cztery oczy. Słuchaj, Maćku, ja widzę, że zdarza ci się potknąć na słowach, zdarza ci się zająknąć. Chciałabym ci jakoś pomóc, nie za bardzo wiem jak, ale bardzo bym cię prosiła o to, żebyś mi wskazał, czy wolisz na przykład odpowiadać na forum klasy, czy mogę cię poprosić o przeczytanie jakiegoś fragmentu z podręcznika, czy wolałbyś odpowiadać tylko i wyłącznie w trakcie przerwy w obecności mojej osoby. Można jak najbardziej nawiązać kontakt z rodzicami, ponieważ oni są zwykle takimi rzecznikami swojego dziecka, jego adwokatami wręcz. Znają dziecko najlepiej i naprawdę są ekspertami w tym zakresie. Też zwykle dużo wiedzą o jąkaniu własnego dziecka i też można podpytać ich, co mogą zrobić. Mogą czasami wskazać terapeutę, który zajmuje się jąkaniem, który specjalizuje się w terapii jąkania, po to, żeby też im pomóc, bo być może jest tak, że dziecko jąka się bardziej w szkole niż w domu, tak? I też zasugerować, wskazać, popytać wcześniej.
Oczywiście.
Także na naszej stronie logolab.edu.pl można znaleźć różne materiały, które służą pomocą zarówno dla nauczycieli, dla logopedów, dla rodziców i też samych dzieci z jąkaniem. Tutaj jeszcze nadmienię tylko o takim ważnym elemencie, jakim jest mobbing szkolny. Nauczyciel tutaj może odgrywać bardzo, bardzo dużą rolę w tym, żeby zauważyć ewentualne sytuacje, które polegają na dokuczaniu dziecku z jąkaniem, ponieważ wiemy, że to właśnie dzieci jąkające się często doświadczają tego typu niedobrych zjawisk i też mogą pomóc dziecku, które ma problemy z zaistnieniem w klasie, zaistnieniem w relacjach z rówieśnikami, w tym, żeby klasa go zaakceptowała, żeby klasa go poznała i też w jakiś sposób dowartościować.
Mhm. Chciałabym coś dodać i podsumować, ale chyba wszystko, co tak ważne, zostało już wypowiedziane, także bardzo dziękuję za niezwykle wartościowy przekaz, który dziś popłynął od niezwykle wartościowej osoby. Moim gościem była Agata Sakwerda. Raz jeszcze polecam jej książkę, polecam stronę logolab.edu.pl. 22 kwietnia natomiast zapraszam na kolejne spotkanie z magisterem Aleksandrą Boroń. Spotkanie noszące tytuł Zmiana specjalizacji w obliczu jąkania własnego dziecka. Link do spotkania znajdować będzie się w zakładce aktualności na stronie logolab.edu.pl. Raz jeszcze zapraszam. Nie wiem, czy dobrze widzę, ale pojawiły się jakieś wypowiedzi na czacie. Dziękuję Pani Agato, że dzieli się Pani swoim doświadczeniem, wspierając nas rodziców. No jest to chyba idealne podsumowanie dzisiejszej naszej rozmowy. Ja oczywiście przyłączam się do tych podziękowań.
Dziękuję serdecznie za możliwość wypowiedzenia się i poprowadzenia wywiadu, a Państwu dziękuję za wysłuchanie.